Jak zainwestować dziesięć tysięcy złotych? Tego typu pytania dostajemy od Was w komentarzach pod filmami i w wiadomościach prywatnych, więc po kolei. Skoro chcecie inwestować, to zastanówcie się w co. Być może najlepszą inwestycją w tym momencie będzie rozwinięcie siebie, zainwestowanie w coś, co sprawi, że z większą łatwością będziecie zarabiać w przyszłości. Jeśli jednak szukacie jakiegoś konkretu, a nie macie wiedzy w jakie spółki, to warto przemyśleć, jaką macie gotowość do ryzyka. Przy mniejszym ryzyku można pomyśleć o zwykłej lokacie. Wtedy porównujecie aktualne oferty i podejmujecie decyzję. Jeśli przy okazji inwestowania pieniędzy jesteście gotowi zainwestować czas w edukację, to powinniście z czasem potrafić wybrać spółki, które będą dla Was interesujące. Wtedy jednak podejmujecie trochę więcej ryzyka i jeśli chcecie trochę mniejsze ryzyko, to możecie zainwestować w wiele spółek naraz, czyli w E T F. To jest tak, jak gdybyście kupili malutkie udziały w kilkuset spółkach naraz, których wspólną cechą jest na przykład to, że są to firmy z jednego na przykład sektora albo z konkretnego państwa. Więcej o E T F-ach dowiecie się z podlinkowanego tutaj filmu.